Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj krótki poradnik, instrukcja, jak zamontować wspomaganie na orbitrolu firmy Agricola do Władimirca T-25. Wiem, że wielu ludzi ma problemy z montażem, boi się kupić to wspomaganie, bo tam usłyszało sąsiada, sąsiada, że jest złe, że jest ciężko zamontować, także ja Wam się postaram to ułatwić i podjąć decyzję. Także przechodzimy do pokazania. Zaczynamy od orbitrola. Orbitrol montujemy na standardowe miejsce po kolumnie kierowniczej. Jest w takim, jakby to powiedzieć, dwuczęściowym wsporniku. Tutaj wszystko pasuje, spornik sobie, do tego spornika zakręcamy sobie orbitrol tutaj śrubami imbusowymi. Orbitrol potem razem z tą podstawą montujemy z drugiej części podstawy na śrubach M8 z łebkami takimi o niewystającymi. Tutaj orbitrol posiada jeszcze ta podstawa, regulację do siebie, od siebie i leciutko góra-dół można sobie to wyregulować pod swojego Władimirka, ponieważ różne Władimirce, różne są wanny tutaj zastosowane, jedne poduszki są mniej zgniecione, drugie więcej, dlatego to nam producent ułatwił, żeby sobie zamontować. Podłączenie orbitrola bardzo prosto. Dostajemy kolanka w zestawie. Tutaj wąż z kolankiem, jest to wąż powrotu z orbitrola, jeden, który nie ma zakończenia z drugiej strony śrubą. Tutaj mamy zasilanie na dole, a po drugiej stronie mamy zasilanie siłownika lewo-prawo. I teraz Wam pokażę, jak to podłączyć do siłownika. Górny wąż, który przykręcamy do orbitrola, montujemy do tej części siłownika, czyli do przodu. A ten dolny montujemy tutaj. Oczywiście one są dwa węże różnej długości, nie da się ich pomylić. Siłownik montujemy na takim wsporniku, jak tutaj widzicie, który jest przykręcany do ramy silnika i przykręcany jest tutaj również do ramy silnika, tylko od strony tak jakby do skrzyni łącznie. Musimy wykręcić oryginalne śruby, tutaj co są. Wkręcamy takie szpilki specjalne i dokręcamy to nakrętką. Ale żeby nie było tak prosto, to żeby dokręcić dolną nakrętkę, to niestety musimy się nagimnastykować. Jak sami widzicie, o teraz się dopiero kręci. O, specjalnie nie dokręcałem. Dlaczego? Dlatego, że żeby ją przykręcić, musicie tutaj wyszlifować kawałek ramy silnika, ponieważ no nie da się jej zamontować, a również musicie uciąć tutaj ze skosa. Staram się Wam pokazać. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Widzicie? Tutaj jest ucięty kawałek tego wspornika tak ze skosa, ponieważ też przeszkadzał w montażu ramy.
Po tych zabiegach dokręcamy sobie wszystko. Tu śruby, tu śruby 4, tutaj 2 na 4 nakrętki. Tutaj specjalną dostajemy szpilkę, którą należy wkręcić w to mocowanie i dopiero wtedy skręcamy podkładka zwykła, podkładka sprężynowa plus nakrętka. No i przykręcamy sobie siłownik. Siłownik można wyregulować jeszcze, ale to już najlepiej po montażu, już po sprawdzeniu, czy działa wszystko. Tutaj popuszczamy sobie śruby i możemy go przekręcić albo jak chcemy to wyregulować, tak? Bardziej lub mniej, w zależności od naszego ustawienia skrętu. Wszystkie blokady, wszystkie zawleczki dostajemy w zestawie. Nakrętki oczywiście również. Ja nie użyłem jednego kolanka, które, bo producent przewidział, że wszystko pójdzie tą stroną. Ja sobie jednak puściłem zasilanie od pompy stroną drugą. Ale powrót już jest puszczony tą stroną. Powrót mamy tutaj, jak Wam wspomniałem. Jest to jeden wąż, który nie jest zakończony końcówką wyjściową, tylko musimy go nasunąć na zbiorniczek i idzie sobie tędy. Tu jest przypięty opaską. Idzie sobie tutaj za pompą, idzie sobie tutaj koło cylindrów i wchodzi, jak widzicie, do zbiorniczka, który jest zamontowany tutaj. Zbiorniczek montuję specjalną tutaj takim płaskownikiem. Dostałem w zestawie, odkręcamy jedną śrubę tutaj od filtra i przykręcamy sobie go do tej tutaj, do tego mocowania. Tutaj mocowanie oczywiście zbiorniczka przykręcamy do tego i siedzi, jak widzicie, stabilnie. Z drugiej strony natomiast mamy zamontowaną pompę wspomagania, którą musimy skręcić. Tutaj mamy wspornik osobno, pompę osobno, wszystko sobie łączymy, skręcamy śrubami M8 z łebkiem imbusowym od tej strony, a tutaj nakręteczką. Oczywiście nakrętka zwykła plus podkładka sprężynowa musi być. I powiem Wam tak, moja rada od siebie dla Was: zdemontujcie zbiornik paliwa lub odkręćcie go chociaż z tych opasek i ulżyjcie. Będzie Wam lepiej to zamontować po prostu, bo tutaj do tej śruby jest bardzo, bardzo ciężki dostęp, a tak to tu jest otwór w tej podstawie zbiornika. Montujemy wspornik na trzech śrubach za kompresor, tak kompresor był oryginalnie montowany. Tu uwaga dla Was, musicie zaopatrzyć się w nowe śruby, 3 sztuki M12, około tam 4 cm. Wiadomo, można sobie uciąć, można też dłuższe kupić, można sobie to samemu przysposobić, ponieważ producent daje nam śruby wszystkie przelotowe. Oczywiście, jeżeli tą śrubę byśmy, tą trzecią, tą pod zbiornikiem można zastosować przelotową, o tyle tych dwóch nie można zastosować przelotowych. Także na to trzeba mieć na uwadze, zaopatrzyć się przy montażu w 3 takie śruby M12.
I po montażu montujemy sobie pasek, oczywiście w zestawie, napinamy go tak, żeby nie dało się go, wiecie, obkręcić dookoła, żeby to było w miarę napięte, ponieważ no, pompa generuje jednak opory przy skręcie. I tak jak Wam wspomniałem, zasilanie z pompy puściliśmy tą stroną, od strony wentylatora. Idzie sobie tędy, tu jest przymocowane opaską, idzie sobie tutaj koło rozdzielacza oryginalnego i wchodzi w orbitrol. Tak Wam pokazałem wcześniej. Moim zdaniem jest to lepsze rozwiązanie niż wszystko tamtą stroną puścić, bo tutaj mamy przynajmniej luz dzięki temu. A tutaj sobie puściłem tak by zasilanie pompy. Od zbiorniczka, który już Wam pokazałem, idzie sobie zasilanie. Dostajemy taką opaskę w zestawie. Opaskę sobie zakładamy na węża, skręcamy tutaj na śrubkę wentylatora, żeby nam ten wąż trzymał, nie obcierał nigdzie. I tutaj takim ładnym, można powiedzieć, zaokrągleniem montujemy go na opaskę, nasuwamy i montujemy go na opaskę, skręcając wszystko. I od razu Wam też pokażę, że on wtedy już nie przeszkadza przy masce. Zobaczcie, jest od maski dość daleko, nie będzie przeszkadzał ani przy skręcie, ani przy niczym. Jest to fajnie wszystko skonstruowane. Jedynie tak Wam powiedziałem, 3 śruby M12 trzeba się zaopatrzyć, żeby mieć to na względzie, ponieważ producent daje co innego, a tu jest co innego. I oprócz tego nie ma nic trudnego tak naprawdę w tym montażu. Jest wszystko fajnie rozłożone. I jeszcze Wam dodam, że tutaj do tego orbitrola dostajemy sztycę, tą co jest tutaj na wieloklin do kierownicy, ale tą rurę musimy sobie wziąć z oryginalnej kolumny. Chyba że będziecie chcieli zrobić tak jak ja to zrobiłem. Kupiłem rurę od T25 LEDa, która jest krótsza o 6 cm od oryginalnej starego typu kolumny. No i tak widzicie, tutaj już nie ma mocowania na elektrykę. No ale to już zależy od Was, ponieważ wtedy trzeba też skrócić tą sztycę od kierownicy i o 6 cm i potem ją połączyć tuleją, żeby to wszystko działało. Wybór zależy od Was, czy chcecie sobie obniżać kierownicę, czy nie chcecie sobie obniżać kierownicy. Wasz wybór, ale tutaj nie ma nic trudnego, tak naprawdę. Tutaj też można bez problemu sobie zastosować śrubę od kolumny kierowniczej. Tutaj wszystko pasuje bez żadnego wiercenia, bez żadnego, można powiedzieć, uciążliwego jakiegoś tam montażu.
Także myślę, że taki poradnik Wam pomoże w wyborze wspomagania, że nie trzeba się tego bać, bo nie jest montaż taki straszny, jak go malują. Wszystkie newralgiczne miejsca Wam pokazałem, które trzeba poprawić. Reszta pasuje plug and play. Także pozostaje tylko zamontować i cieszyć się z usprawnionego T25 bez luzów i z łatwością kręcenia kierownicą, można powiedzieć nawet jednym paluszkiem. Także to by było na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że wielu osobom on pomoże i w wyborze wspomagania, i w montażu wspomagania. Także cóż, trzymajcie się. Cześć!